Cześć, z tej strony Aleksandra Sudnik i mam przyjemność zaprosić Cię na kolejny odcinek naszego podcastu. Wielkimi krokami zbliżamy się do 100. odcinka. Ja jestem pod wrażeniem, jak szybko to zleciało, a to właściwie moje ostatnie nagranie z dwucyfrową liczbą na okładce. Dlatego też nieco dłużej zastanawiałam się, o czym Wam opowiedzieć tym razem. Tak czy inaczej, dziś podejmiemy się tematu pisania skutecznych treści na stronę www i mam tutaj na myśli zarówno opisy kategorii, jak i opisy na landing page czy na bloga. Docelowo odcinek skierowany był głównie do copywriterów, którzy chcą rozpocząć swoją przygodę w tym temacie, ale tak z drugiej strony myślę sobie, że wielu przedsiębiorców również znajdzie tutaj coś dla siebie. Jeśli słuchałeś chociaż jednego mojego odcinka, to wiesz, że ja akurat mam takie nastawienie, że absolutnie nie mam nic przeciwko temu, żeby to przedsiębiorcy pisali teksty na swoją stronę, tylko oczywiście pod warunkiem, że mają na to czas, mają chęci, jakąś koncepcję na samo zrealizowanie tych treści. No ale dobrze, najpierw jingle, a potem przejdziemy do sedna.
Cześć, tu Ewelina.
Cześć, tu Kasia.
Cześć, z tej strony Oktawian.
Cześć, z tej strony Ola.
Cześć, z tej strony Dawid.
Cześć, z tej strony Kamil.
Hej, z tej strony Damian.
Cześć, tu Agata.
To jest podcast Dziennik budowy firmy według Fox Strategy.
Zanim zacznę, dwa takie krótkie tematy. Pierwszy, jestem lekko przeziębiona, trzyma mnie już naprawdę <laughs> kolejny tydzień, a chcę nagrać ten odcinek, więc mam nadzieję, że mi wybaczycie. Po drugie, wiem, że temat nauki pisania to taki trochę temat rzeka i nie uda nam się ugryźć go w pełnym zakresie, bo tak naprawdę najlepiej wyczerpie ten temat albo jakiś kurs kopii, albo książki, które są obszerniejsze i też bardziej czasochłonne. Tutaj dosłownie liźniemy to zagadnienie, pokażę Ci różne ścieżki, różne możliwości, tylko pamiętaj proszę, że to nie jest wszystko, co możesz robić, aby zgłębiać swoje umiejętności. Ok? Co to znaczy skuteczne treści? No dobra, ale czym właściwie są dobre, skuteczne treści? No i tutaj zaskoczę Cię, <laughs> bo nie mam przygotowanej formułki i jakiejś definicji z Wikipedii, bo w gruncie rzeczy wszystko zależy od tego, jaki masz cel i co chcesz osiągnąć. I skutecznym tekstem może być zarówno opis taki typowo sprzedażowy, informacyjny, jak i opis stworzony typowo pod SEO, czyli budowany głównie pod wsparcie dla procesu pozycjonowania. Zarówno pierwszy, jak i drugi ma sens, a kluczem jest po prostu zrozumienie, co chcesz osiągnąć i dlaczego dana treść w ogóle powstaje. Dużo o poszukiwaniu sensu w tekstach mówiłam już w poprzednich odcinkach, do których oczywiście zapraszam, ale jednocześnie zachęcam do śledzenia nowych nagrań, bo może zdecydujemy się rozwinąć ten temat również w przyszłości. Nie wiem, zobaczymy.
No dobrze, ale załóżmy, że wiesz, co chcesz pisać, dlaczego taki tekst jest Ci potrzebny. No i wiesz też, co chcesz nim osiągnąć. W jaki sposób możesz się tego nauczyć. Metoda pierwsza. Metoda prób i błędów. W mojej ocenie najbardziej czasochłonna, wymagająca zaangażowania, wyciągania wniosków, analizowania, łączenia faktów. Powiem szczerze, że nic tak nie uczy jak doświadczenie i potknięcia, czyli błędy. I mówię to zarówno w kontekście kopii, jak i samych przedsiębiorców. Bo metoda prób i błędów polega na tym, że nieustannie próbujesz nowych rzeczy i sposobów, aby znaleźć ten najlepszy i najbardziej satysfakcjonujący. Dlatego też, tworząc pierwotny, pierwszy tekst, musisz go dokładnie przeanalizować, również pod kątem analitycznym i narzędziowym. Następnie musisz wyciągnąć wnioski, zastanowić się, czy cel został osiągnięty, a następnie ewentualnie go zmodyfikować. I tak aż do skutku. Jeśli jesteśmy początkującymi copywriterami, no metoda ta jest troszeczkę trudniejsza, bo często przypomina błądzenie we mgle, tak to nazwijmy. Copywriterzy bardzo często wtedy nie spełniają oczekiwań zleceniodawcy, bo bywa, że albo się zniechęcają do dalszej pracy i ostatecznie nie korygują tych treści, no i przy okazji też nie uczą się błędów na przyszłość. I chociaż sama metoda jest dość brutalna i czasem naprawdę frustrująca, to jednocześnie daje taką ogromną bazę danych i wiedzy, na którą możemy się powoływać, na której możemy dalej pracować. Bo jak mówi bardzo fajne przysłowie, nie od razu Rzym zbudowano. Warto jednak pamiętać, że aby skorzystać z tej metody, muszą zostać spełnione różne warunki. Po pierwsze, musimy mieć po prostu czas, aby korygować i edytować te treści. Jeśli cel ma być konkretny, ale jednocześnie ma dość bliski termin, najpewniej ta metoda się po prostu nie sprawdzi, no bo nie mamy wystarczająco dużo czasu. Po drugie, musisz mieć wiedzę i narzędzia do analizowania skutecznych tekstów. No i ponownie, narzędzia te zależą od tego, jaki cel sobie obierzesz. Przykładowo więc, jeśli chodzi o tekst typowo pod SEO, wyznacznikiem będzie ruch albo widoczność. No i po trzecie, mimo wszystko zalecam, aby stosować to raczej na swojej stronie niż podczas pracy na przestrzeni kopii przedsiębiorca. Metoda druga. Poproś o pomoc i recenzję. Kiedyś tam już wspominałam, że z wykształcenia jestem psychologiem i powiem Wam, że bardzo często psychoterapeuta korzysta z pomocy innych specjalistów, konkretnie psychoterapeutów, którzy nadzorują albo weryfikują jego pracę, przy okazji analizują zebrane dane i ewentualnie uczulają na pewne kwestie. To jest taka forma zabezpieczenia, ale także ogromna pomoc, która umożliwia obserwację przypadku z innego, nieznanego dotychczas kierunku. To dość powszechne.
I pamiętam, że jak zaczynałam pracę jako copywriter, to poprosiłam o podobną opinię i feedback ze strony zewnętrznej. Przyjmowałam ten feedback w różny sposób, to przyznaję, bo do tego trzeba mieć trochę grubą skórę, ale też trzeba się nauczyć przyjmowania ewentualnej krytyki. No ale też każda taka sytuacja była ogromną lekcją i też wiedzą, którą mogę wykorzystywać dalej w swojej pracy. Co ciekawe, mój pierwszy tekst wysłałam mojemu tacie z prośbą, by powiedział po prostu, czy to, co piszę, ma sens, czy mu się podoba, czy dobrze mu się to czyta. Co prawda to było kilka ładnych lat temu, ale podejrzewam, że dziś zrobiłabym dokładnie to samo. I wiecie, to już nie chodzi o to, czy twój recenzent ma jakąś określoną wiedzę. Chodzi o to, by zbierać dane i informacje, które mogą się przydać do korygowania lub tworzenia tekstów w przyszłości. I jeżeli chcesz pisać skuteczne treści, to po prostu pytaj o wyniki, o opinię, o pomoc w znalezieniu skutecznego rozwiązania, o research, o jakieś dane. Otwórz się na informacje z zewnątrz. No i aby ta metoda w ogóle spełniła swoją rolę, musisz spełnić dwa warunki. Po pierwsze, musisz mieć czas, aby zbierać ten feedback i dane, a następnie je analizować i ewentualnie grupować, jako te wartościowe i te mniej wartościowe. Po drugie, musisz mieć grupę ludzi, którzy po prostu są dla ciebie otwarci i po prostu zrobią dla ciebie ten feedback. Jeśli jesteś copywriterem, wysyłając tekst zapytaj, czy spełnił oczekiwania, czy jest ok, czy w ogóle można go jakoś poprawić. I traktuj wszystkie informacje jako drogowskaz. Nie wszystkie będą w porządku, nie z wszystkimi się zgodzisz, ale to jest zawsze jakaś informacja dla ciebie na przyszłość. Nawet jeżeli jest to krytyka. Metoda trzecia. Kurs lub staż. Wiem, że brzmi to trochę banalnie, ale ostatecznie to taka najbardziej kompleksowa, najobszerniejsza i najlepsza metoda na naukę. I oczywiście, oprócz takiego zaplecza teoretycznego, które zdobędziesz na kursie, ważne jest także zaplecze praktyczne. Niestety nie będzie tak, że po obejrzeniu kilku godzin kursu nagle na Twoim komputerze stworzy się cudowny tekst spełniający wszystkie cele i tak dalej. To jest takie podłoże, dzięki któremu jest łatwiej zacząć i dzięki któremu będziesz mógł na przykład skorzystać z innych metod, w tym metody pierwszej. Najważniejsze jest oczywiście, aby wybrać kurs, który spełni Twoje oczekiwania. Dlatego też zanim go wykupisz, przeczytaj agendę, recenzję, zapoznaj się z materiałami, obietnicami, może zapytaj gdzieś na forum, czy ktoś przeszedł taki kurs, czy go poleca. Na rynku mamy zarówno kursy dla początkujących, jak i dla zaawansowanych. Bardzo często na Facebooku widzimy jakieś zapowiedzi webinarów, które są darmowe, które trwają też bardzo krótko, ale są taką pigułką wiedzy i zdradzają bardzo fajne informacje, na przykład jakieś trendy albo sposób, jak obsługiwać dane narzędzie i tak dalej. Osobiście sama uwielbiam webinary od Semstorm, no ale warto śledzić też różne agencje, różne miejsca, aby znaleźć formę, która jest po prostu idealna dla Ciebie.
No i ponownie, aby metoda ta się sprawdziła, musisz mieć po pierwsze budżet, który przekażesz na kurs, no i który uzależniony jest od obszerności materiału, a po drugie czas. Lepiej więc nie podejmować się kursu na tak zwaną ostatnią chwilę, bo przeklikasz się przez tę lekcję niczym Speedy Gonzales i właściwie nic z tego ci nie zostanie w głowie. Jeśli więc nie masz czasu, jeśli wiesz, że nie dasz rady, po prostu szkoda pieniędzy. I teraz tak, celowo nie chcę tutaj polecać jednego konkretnego kursu, bo zdaję sobie sprawę, że każdy ma inne oczekiwania, możliwości i tak dalej. Wśród tych takich najpopularniejszych w branży copy jest na przykład szkolenie od sprawnego marketingu, kurs Marcina Cichockiego, szkolenia Pawła Tkaczyka albo kurs Artura Jabłońskiego. To tak na szybko. Alternatywą dla kursów online czy stacjonarnych są staże i praktyki. I teraz tak, ja wiem, że opinii na ten temat jest bardzo wiele, wiem, że są czasem bardzo skrajne, zdaję sobie z tego wszystkiego sprawę. I ja osobiście zanim zaczęłam pracę na etacie, miałam za sobą 4 praktyki, jeżeli się nie mylę. Uważam, że dały mi bardzo dużo, bo pokazały też, czego nie chcę robić, na co muszę uważać, a co jest w 100% stworzone dla mnie. I jedna z tych takich praktyk dało mi możliwość rozwijania się w tym, co robię teraz. Ja też wyszłam z założenia, że dla mnie praktyki to jest po prostu ogromna dawka wiedzy. Wiedzy, którą chętnie przyjmę, nawet jeżeli jest ona, powiedzmy, dla mnie nie do końca przychylna i której nie chcę ostatecznie robić, ale doceniam, że mogłam nabyć takie doświadczenie. Ale tak jak mówię, każdy ma inne podejście. Od siebie mogę dać taką radę, że rozpoczynając praktyki należy się upewnić, co będziesz robił, jaka jest szansa na późniejsze zatrudnienie, czy po praktykach dostaniesz dokument, który potwierdzi ich odbycie, czy będzie to praktyka bezpłatna, czy płatna, w jakim zakresie i tak dalej. Po prostu upewnij się, że to jest na pewno to, co chcesz robić i że jest to obiecujące i da ci wiedzę, którą będziesz mógł wykorzystywać dalej. Metoda czwarta. Analiza konkurencji. Miłośnicy Ojca Chrzestnego na pewno znają cytat: przyjaciół trzeba mieć blisko, ale wrogów jeszcze bliżej. <laughs> I w tych słowach wbrew pozorom kryje się sporo prawdy, bowiem to nasza konkurencja nie jest tylko konkurencją samą w sobie, ale także motywacją do działania, ogromną dawką inspiracji, nauki i danych. I analizując działania firmy, które uważam za dobre w swoich branży, powoduje, że wiem, jakie treści są angażujące, wiem, które działania się sprawdzają, jakie wpisy cieszą się na przykład dużym zainteresowaniem, ale też wiem, z czego rezygnować i co po prostu się nie sprawdza.
I teraz tak, czytając bloga albo stronę www danej firmy, poznajesz też różnice w komunikacji, różnice w sposobie przedstawiania treści, w budowaniu nagłówków, opisywania produktów lub usług. Jedne Ci się podobają, drugie Ci się nie podobają, bo różnic jest bardzo dużo i dzięki temu też stworzysz sobie taką potężną księgę danych, które wykorzystać możesz w swoich treściach. I teraz uwaga, pamiętaj, że inspirowanie się i nauka na bazie innych to nie kopiowanie i nie naśladowanie. To tak w ramach formalności. I chyba każdy powie Ci, że kluczem do sukcesu jest wyjątkowość działania, pomysł na swój biznes, niezapożyczanie pomysłów i tekstów od innych osób, bo to nie jest tak, że jeżeli zrobisz dokładnie to, co konkurencja, to osiągniesz dokładnie taki sam sukces jak oni. To by było zbyt proste. Dlatego, jeśli jesteś copy, absolutnie nie kopiuj tekstów z innych stron. Najgorsze, co możesz zrobić, to przedstawić obcy tekst jako swój i to nie tylko pod kątem moralnym czy prawnym, ale także takim optymalizacyjnym, SEO-owym. To jest w ogóle temat rzeka, wydaje mi się, że temat na w ogóle osobny odcinek, dlatego po prostu w tym miejscu chciałabym Cię zaprosić do protipu Kasi Baranowskiej. Protip nazywa się Zaprzyjaźnij się z konkurencją i znajdziesz go zarówno na naszym blogu, jak i podlinkowany na naszej stronie www.foxstrategy.pl/podcast. Metoda piąta. Obserwuj pracę copywriterów lub i agencji. Dobrze, powiedzmy, że jesteś przedsiębiorcą, który ma do zbudowania treści na nowo powstałą stronę swojego biznesu. No i teraz tak, nie wiesz, jak się za to zabrać, nie masz na to czasu, chcesz swoje moce przerobowe po prostu przeznaczyć na coś innego, więc sięgasz po pomoc agencji lub copywritera. Opcje masz dwie. Albo zaangażować się w proces tworzenia, nadzorować pracę, czytać teksty, pytać i rozmawiać, albo pozostawić to samemu sobie, uznając, że agencja czy copy zrobi wszystko za ciebie. I ja naprawdę nie chcę wartościować tych podejść, bo wiem, że zarówno za pierwszym, jak i za drugim kryją się zupełnie różne potrzeby i przyczyny. Dlatego też po prostu powiem, że jeżeli chcesz nauczyć się tworzyć skuteczne treści w przyszłości, po prostu lepiej jest wybrać opcję pierwszą. Dlatego obserwuj, ucz się, pytaj, rozmawiaj, korzystaj z porad i współpracy, którą nawiązałeś. Bo to jest taka ostatecznie relacja klient-agencja i ona jest wiązana. To znaczy, że zarówno ty, jak i ten copy po prostu może z tej relacji bardzo dużo wynieść. Możesz z tego korzystać. Jeśli więc wybrana agencja czy copy jest otwarty na edukację, na consulting copy, bardzo chętnie rozważy różne rozwiązania. Jeśli jest skłonny do tłumaczenia ci, po prostu skorzystaj z tej możliwości najwięcej jak się da.
I tutaj ponownie <laughs> mogę Ci zarekomendować nagranie Kasi Baranowskiej, która nagrała świetny podcast pod tytułem 5 błędów w budowaniu relacji na linii klient-agencja i 4 rozwiązania. To był odcinek 70, który oczywiście też podlinkuję. Zachęcam do wysłuchania, jeśli ten temat wydał Ci się interesujący. Metoda szósta. Poznaj techniki copywritingu. Na koniec zostawiłam chyba taką najbardziej oczywistą kwestię, która jest jednocześnie super obszerna i na pewno jej nie wyczerpię w tym podcaście. Natomiast tylko zajawię, że praca copywriterów opiera się na różnych technikach, na różnych krokach, na różnych obszarach, dlatego też każdy twórca pracuje w troszeczkę inny sposób. Ostatecznie jednak to właśnie te techniki są pewnym schematem, szablonem do działania, tak to nazwijmy, co docelowo ma za zadanie ułatwić proces tworzenia skutecznych i dobrych tekstów. Tak oto te techniki uwzględniają między innymi po pierwsze proces definiowania odbiorcy. I dzięki temu procesowi będzie Ci łatwiej stworzyć dedykowany tekst, który uderzy w konkretnego klienta, to znaczy odpowie na jego potrzeby i rozwiąże ewentualne problemy, konkretne problemy. I teraz budowanie persony to taka stara jak świat metoda, wiemy o tym, ale ostatecznie tworzy taki pierwszy szkic komunikatów lub wartości, które warto umieścić na stronie www. Po drugie, chwytliwe nagłówki, czyli takie przykuwacze, magnesy, które po prostu zwrócą uwagę potencjalnego klienta. Copy używają do tego albo takich klasycznych call to action, jak na przykład sprawdź, ale też bardzo często słów kluczowych, które sprawnie mieszają i kamuflują z innymi opisami. Techniki mówią, aby na przykład nie używać wielkich liter, aby stosować pytania i używać bezpośrednich zwrotów. No w praktyce, jak zawsze, to zależy. Po trzecie, twórz punktatory. A właściwie wszelkie podkreślenia i uwydatnienia tekstu, które zwrócą uwagę na najważniejsze elementy i zalety, bo jakby nie było, czytelnicy w większości skanują tekst, a nie czytają go od dechy do dechy. Po czwarte, przedstaw najważniejsze cechy i wartości produktu. Najlepiej podkreślając, jak ten produkt albo usługa odpowie na problemy klienta. I teraz tak, ważne jest, aby wyeksponować wyjątkowość danych cech i przy okazji podkreślić, że są one inne niż na przykład na rynku konkurencji. Warto jednak pamiętać, aby nie przedobrzyć i żeby wszystko było takie uczciwe i klarowne, zgodne z prawdą, bo największym twoim wrogiem jest po prostu kłamstwo i nieuczciwe zagrania.
Po piąte, unikaj negatywnych zwrotów. I pewnie Cię zaskoczę, ale dużo lepiej sprawdzają się pozytywne formuły i komunikaty, ponieważ negatywne łatwiej zapamiętujemy, ale też przekształcamy je i bardzo często później przypisujemy negatywne zapamiętane komunikaty danej firmy. To taki psychologiczny zabieg. Przykładowo więc lepiej brzmi zachowaj świeżość koszuli niż unikniesz zabrudzeń koszuli. Ale znowu, w praktyce wychodzi to różnie i wiele zależy od kontekstu. To oczywiście nie są wszystkie techniki, które znajdziesz i które obowiązują w świecie kopii. Powiedzmy, że wybrałam te takie najbardziej pospolite i najczęściej uznawane, ale jednocześnie bardzo mocno zachęcam do tego, aby zachować w ich stosowaniu szczyptę elastyczności, tak bym to nazwała. Podobnie zresztą jak do tych 6 metod, które przedstawiłam i które są zaledwie szczytem góry lodowej wszystkich możliwości. Jak zawsze w opisie odcinku podrzucę kilka linków, które mogą się przydać w dalszej edukacji na przykład w tym zakresie. A tymczasem kończę swój odcinek. Mam nadzieję, że dowiedziałeś się czegoś nowego i usłyszymy się już niedługo. Dziękuję Ci za poświęcony czas i do usłyszenia. Cześć!